Ej mordo ty zostaw łapkę e, co to było? To jasnej i ile łapek Wyzwanie aktywuj Windowsa Ej mordo a wiesz co to jest mem? Beski, tu ten napis się zmutował Jest jeszcze większy niż był ostatnio Zabij się W GTA oczywiście Zgłoś się na policję i podaj swój rysopis Nie po prostu tutaj pomalowałem sobie Wielkę tutaj sobie zrobię. broni nie mam, mam i nawet na to... Dobra, po kolei, który czego potrzebuje? Panu w koszulce. Ja chciałbym zgłosić kradzież. Jakiego auta? Żadnego auta. Kradzież moich Pod pieniędzy. Radzy, kradzież pana pieniędzy, jak panu ukradziono pieniądze? Zabito mnie, zabi- Zabito mnie, przejechano i okradziono. Dobra. To jak pan żyje, jak pan umarł? Nie umarłem. <laughs> Zabito Nie. mnie. <laughs> Wiedź do klubu ze striptizem. Ale przecież to są drzwi za małe. Wbiłem na randomowy serwer, a tu o! na <laughs>

Na policję to jaki był? 997 Ten numer to kłopoty! No, dlatego no. <laughs> Dobra, pan mi schodzi z tej radek. Udawaj... tego e, pytanego, e, psujcie w Geta. Ej, hey, to miasto jest zapętane. Nie ma tu samochodów, o co tu chodzi? Ej, serio, gdzie tu są samochody? Ej, fajny samochód, Bordo! Wow, masz samochód, brawo dla ciebie! Ej, w tym mieście na 500 km kwadratowych 5 samochodów, serio? Dokładnie tak. Gdzie w lokalnych? Ujeżdżali chyba. W życiu tylu samochodów nie widziałem Tu jest jeden samochód na 9000 metrów nie kwadratowych, szkoła. to jest ja miasto się to jest opętane pamiętam. Jezus was rozgrzeszy! Idźcie do kościoła! Halo, przepana, proszę! Pana, proszę. O, mamy mam, przepraszam! Tabletków nie wziąłem. A co A pan co ma pan w ustach? Jak? Cygaro. Nielegalne, z kolumbii. Z kolumbii. Co, co nielegalne? Ten, ten nielegalne. funkcjonariusz jest skorumpowany! To jest skorumpowany funkcjonariusz, ja wam mówię! O! Obraza funkcjonariusza. Wierzę w szatana, składam mu ofiary. Ten policjant będzie jedną z nich. Grozi panu, że pana zabiję. Zaraz o, walny mu za jeszcze ten, zaraz. że to Złucham. No, przy pana. Oh. Proszę cię, niech każdy odcinek trwa po 10 minut. Nie no, dobrze wiecie, że to jest niemożliwe. Kołam twój montaż, no wiadomo mordo. Jedyny taki w Polsce. Sprankuj typa, że masz dla niego dobrą pracę jak wsiądzie do twojego samochodu, wjedź do wody z nim. Ha! <grybuj> <grybuj> Nie mogę wsiąść do samochodu, serio? O, dobra, przecież to było 100 IQ co najmniej. W sensie dobra, wiem, że jak kopnę w samochód, ten wysiądzie, mogę wsiąść. Dobra, tu mamy jakąś wodę, tam pojedziemy się w Ale musimy znaleźć frajera Ranarpiew. Hehe, <laughs> pusty samochód. Dobra, to już wiem, w czym się w Tu nikogo nie ma. Dobra, tu nikogo nie ma, jak zawsze. Gdzie są ludzie pochowani? Tu ktoś jest? Gdzie są ludzie na tej wyspie, no? Siema Mordo, białej koszulce. Szukam kolegów do grania. Masz czas, może? Pogramy sobie w kotka i myszkę z policją. Wchodzisz to? Do mnie mówisz? Ta, do ciebie mówię to poczekaj chwilę, bo się ubieram To poczekam w samochodzie, furgonetka niebieska Ale będzie miał grymas na twarzy jak się wpieprzymy do morza <noise> co zrobi Dalej, wchodź tu No, jest. O, to super Nowy jesteś? Ta, nowy, nowy, ale jestem ogarnięty Na innej wyspie grałem, mniej więcej wiem co i gdzie no Znam takie tajne pole marihuany I Właśnie tam jedziemy a, okay. A co myślałeś o jakiejś legalnej pracy, co? Nie w tym mieście nie, stary. Chodzi mi o to, żeby po zarobić. No, co? no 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 no, no to idealny moment, żeby zarobić, bo teraz jest mało tutaj funkcjonariuszy, nie natniemy się na jakiś tutaj patrol. <ścoughs> Znam takie tajne pole marihuany właśnie tam jedziemy. Dobra, ale będzie kurde miał mindfucka, dobra. Ale będzie trzeba to timingowo zrobić. <ścoughs> Była Było dzisiaj czy nie? Nie ma chłopaka! Gdzie on jest? Był robiony Discorda jak nic. Myślałem, że chociaż wypłynie go, przeproszę. Ja yeah. Czekam tak 10 minut, nadal nie wypłynął. Dobra, spadam. A w ogóle gram na serwerze jakimś w ogóle randomowym, więc, więc bądźcie pewni, że Vplaya nie będę nagrywał na swoim serwerze, na swoim, na mas RP, bo to by nie było spójne z fabułą. Nie, James Bond tutaj nagle musi napad na sklep robić bez broni. No co ten debil robi? Zrób napad bez broni. To jest napad, słyszysz? To jest napad! Dobra, to jak nie po dobroci, to po mojemu. Co jest? Dawać mi ten napad. Nie tworzysz zagrożenia dla tego sklepu? Ja nie jestem zagrożeniem? Ci obiję mordę. Ukradnij radiowóz. Dobra, idealna szansa okraść tutaj policjanta. Dobra! Dobre wyzwanie. Panowie! Jak to rzuca? Gdzie są hamulce? Panie, bo ja wyskoczę zaraz! Przedją szybą o tej prędkości! Co tu się dzieje? Ale to szybkie jest! Ale to jest kurczy blisko szybkie! Jak to pędzi? Gościu! Ja nie mogę! Ja nie mogę! Tak to sunie! Co za sum! Jak to lata, panie! To nie jedzie, to lata! Ręce do góry, na kark, szybko! Ręce do góry! Szybko! Zatrzymaj się, zatrzymaj się! Co ty robisz, wariacie? Pomocy! No właśnie już, już mi się rozwalił samochód. A co on jest, kurwa, roboko? Jesteś zbanowany na tym serwerze powód 0RP Kradzie radio przez jebać stare Baby prądem <laughs> Nie no serio, czytajcie regulamin nie jak ja Ja dostaję te bany, żebyście wiedzieli czego nie robić na serwerze Wejdź na zagraniczny serwer RB Serio, chcecie, żebym Polsce wstyd przyniósł? A tu muszą być rozbudowane te player, roller player. E, play e, play e. Oh my god, ja nie umiem po polsku, a mam po francusku Czy tam po angielsku gadać Ale seksowną panią stworzyłem A W ogóle nie mówiłem wam, jestem na modulatorze Dlatego mnie ludzie nie rozpoznają Znają. I właśnie ten modulator sobie wykorzystamy. Teraz mam aktualnie głos y, dziewczęcy. No taki wiecie, pół na pół. Taki trochę dziewczęcy trochę nie. Taki trochę piszkliwy jak mały dzieciak. Ale dobra, co tutaj po francusku się gada? Wysz. To może ja tłumaczę. tłumacza. włączę, tak! Z tłumacza będę jechał. Jeeeee. Ole mech, ça cherche du taf, ou quoi? Nie da Par contre, je prends que un recrue ou deux quoi, ou deux max. Vas-y, bah nous deux là. Eh Dredjash! Eh, vous avez de l'oseille? Et toi, l'autre? Good, good Fura! Ok, vas-y, vas venez, les gars, dans la Oh, nice bug! Error, error, man! Error! Ouh, nice car! Very small! Ouh, nice drive! 2 km. Nie, no jestem mistrzem cringe'u, nie? Ale mówię wam, kiedyś nauczę się mówić po angielsku, to tak zaoram tych typów jakąś związanką, ty Maciuro jedna tylko po angielsku. Mapa jest identyczna, tylko są różne rzeczy, Villa bratwa. Okej. Okay? Dobra, idziemy na posterunek. Może się dogadamy. Ale w ogóle lokalnych nie ma na ulicach. Nie wiem czy to tak ma być. Może to jest taki styl tego. Hello. <ścoughs> Dobra. A gosza, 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 A ty mu, a police? <śpiewa> Ajajaj. <śpiewa> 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 Where is the policeman? A police Okay, never mind. Good luck. I Ja będę tak wbijał na takie serwery i mój angielski będzie o stopniowo coraz wyżej. To jest dobry pomysł na content. Ja się nauczę angielskiego, a wy będziecie mieli dawkę cringe'u codziennie. Francuski komisarz. John w ogóle jest? Czemu jest w tym miejscu? Koszą, koszą. Madame, voulez-vous ma petite copine? I not madame. Madame, mais j'ai pas petite copine. Uh, madame, vous voulez être ma petite copine ou pas Vous voulez uh, Un momento, oh, un momento. C'est pas grave, c'est une voix d'homme. Un momento, cosquattro. Il Ya fait du chef tout Madame, Madame, vous voulez être ma petite copine ou pas Oh, il est nicher là. Non, vous êtes pas bonne en fait. Non, je vous quitte en fait. Ma mère, elle est plus bonne. Regardez. O kurde, czemu tam na komisariacie takie dyby są? Co tu się dzieje? Kurcze, wywaliło mnie serwera Zaćmienie jest jakieś na serwerze